No, pan senator zgrabnie tak mnie całkowicie przez przypadek wywołał teraz do wypowiedzi. Szanowni Państwo, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Ja w pierwszych słowach chciałem bardzo serdecznie podziękować panu senatorowi za to, że z taką determinacją zajął się sprawą, o której, tak jak słusznie zauważył, milczano bardzo długo. Okazuje się i mamy to potwierdzone w dokumentach, także w tej decyzji ministra środowiska, na którą pan senator się powoływał, że taki obszar jak Lubelskie Zagłębie Węglowe istnieje. Istnieje od wielu, wielu lat i funkcjonuje w dokumentach rządowych, oficjalnych w naszym kraju. Natomiast z różnych powodów prawdopodobnie to Lubelskie Zagłębie Węglowe dotychczas nie można było wykorzystać tych zasobów mineralnych, które, które tutaj na terenie województwa lubelskiego posiadamy. Dlatego wielkie uznanie i szacunek dla pana senatora, że tą sprawą się zajął i z taką determinacją drąży tą skałę jak, jak, jak kropla wody. I jak widać, działania pana senatora tutaj spowodowały, że największe firmy w tym obszarze w Polsce, tak jak Kompania Węglowa ze Śląska, czy, nasza, czy, nasza, czy nasz węgiel kamienny Bogdanka, zainteresowały się sprawą i wystąpiły o koncesję w sprawie badań związanych ze złożami węgla na terenie województwa lubelskiego, tutaj w tym pasie, o którym mówił, o którym mówił pan senator. To jest kapitalna sprawa z bardzo, bardzo prostego powodu. Proszę zwrócić uwagę, że wbrew powszechnej opinii i takiego obrzydzania węgla kamiennego jako źródła energii na świecie, zapotrzebowanie na ten węgiel ciągle rośnie. Po drugie, jak pokazuje najlepsza kopalnia w Polsce, czyli kopalnia węgla kamiennego Bogdanka, na tym można świetnie zarabiać. Mało tego, można także inwestować i zatrudniać ludzi, bo przypomnę, że <clears throat> Bogdanka w ostatnim czasie poczyniła inwestycję największą w polskim górnictwie od lat siedemdziesiątych. Tam zainwestowano prawdopodobnie około jednego miliarda złotych w nowe pole Stefanów, wynikiem czego jest stworzenie półtora tysiąca nowych miejsc pracy. O takiej skali mówimy. I muszę przyznać, że jest to dla nas o tyle ważna informacja, że jeśli tak marzymy o tych inwestorach, którzy, mie- którzy mieliby tutaj przyjść i tworzyć miejsca pracy, to się okazuje, że nie musimy Nie musimy nie wiadomo z kim rozmawiać, nie wiadomo kogo ściągać, bo mamy taki skarb, o który zaczną się zaraz wszyscy ścigać. Bardzo się cieszę, że to polskie firmy wystąpiły pierwsze o koncesję i pierwsze przystępują do, do prac nad tym, ale zaznaczam, że jeśli będzie taka potrzeba, będziemy starali się także zainteresować zagranicznych inwestorów naszymi zasobami tutaj naturalnymi i, i nie mogę wykluczyć, że, że włączymy się bardzo mocno w to, aby tutaj ten kapitał potrzebny do tego, aby ten węgiel wydobywać, przyciągnąć właśnie na ten teren. W pierwszej kolejności dajmy szansę naszym polskim firmom, bo to jest nasz polski interes narodowy. Natomiast z pewnością, jeśli zajdzie taka potrzeba, a tego nie można wykluczyć, będziemy szukać także inwestorów, szukać poza, poza naszym krajem. Oczywiście samorząd województwa lubelskiego, tutaj reprezentowany także przez pana radnego Andrzeja Romańczuka, który jest ze mną. Dziękuję, że, że przyjechał na, na, na dzisiejsze spotkanie, że mogliśmy się zapoznać z tymi wszystkimi informacjami, które pan senator z panem prezydentem nam przekazali. Oczywiście będziemy bardzo mocno działać na rzecz tego, aby ten przemysł się u nas rozwinął, ze względu na to, że są to nowe miejsca pracy, o czym mówimy, są to podatki dla, dla, dla gmin, dla powiatów. Wystarczy porozmawiać z tymi gminami, które z tego korzystają, chociażby jeśli chodzi o, o Bogdankę, aczkolwiek moim zdaniem na początku tutaj samorządowcy powinni podejść do tego tak bardziej miękko i, i, i wprowadzić kapitał, możliwość wprowadzenia kapitału, nie windując od razu, jeśli chodzi o kwestie podatkowe, tylko wręcz przeciwnie, przyciągać ich pewnego rodzaju ulgami. Będziemy tutaj z samorządami współpracować, monitorować tą, tą sprawę. To wszystko, co, w czym będziemy mogli pomóc jako samorząd województwa lubelskiego, jako zarząd województwa lubelskiego, czy jako Sejmik Województwa Lubelskiego, którego przedstawicielem jest pan Andrzej Romańczuk, będziemy oczywiście to, to czynić. Pan senator, pan senator już wydeptał swoje ścieżki w Warszawie, jak widać, jak widać bardzo, bardzo skutecznie. I tutaj poprzez taką bardzo dobrą współpracę z panem prezydentem Górnym będziemy starali się zrobić wszystko, aby rzeczywiście ten potencjał, który leży w tej ziemi, można było wykorzystać. Na to nakłada się sprawa gazu łupkowego, więc tych szans jest rzeczywiście bardzo, bardzo dużo. Tylko trzeba będzie je umiejętnie wykorzystać. Oczywiście musimy być przygotowani na różnego rodzaju opinie różnych lobby z tym związanych, tak jak to jest w przypadku gazu łupkowego, ale jednak myślę, że pewien schemat myślenia został przerwany przez to, że no pierwszą o pierwszą koncesję występuje kompania węglowa ze Śląska. Jednak jeśli Śląsk zaczyna widzieć szansę w wydobyciu węgla na Lubelszczyźnie, to już jest to naprawdę bardzo dobry sygnał.